Jeżeli mamy do czynienia z bólem, który jest trudny do zlokalizowania, występuje gdzieś głęboko w stawie bądź mięśniu, jest nienamacalny, w żaden sposób nie jesteśmy w stanie wyczuć tego bólu, możemy sobie skorzystać z techniki cupping with movement, czyli bańki z ruchem. Wykorzystujemy do tego gumowe bańki chińskie, które można kupić praktycznie w każdej aptece. I aby wykonać sobie tą technikę, przysysamy sobie bańki nieco powyżej i poniżej stawu kolanowego. I z tak przyssanymi bańkami wykonujemy sobie ćwiczenia zgięcia oraz wyprostu stawu kolanowego. Poświęcamy na to około 2 do 3 minut. A następnie możemy zmienić troszkę kombinację ułożenia. Jeżeli ból występuje na przykład w trakcie wykonywania przysiadów, nie ma problemu, możemy spróbować wykonać sobie przysiad, półprzysiad z wykorzystaniem tych baniek.